Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Szanowni Państwo, energetyka w Polsce jest pod kontrolą spółek Skarbu Państwa i państwa, ponieważ to pozostaje cały czas pod władzą państwa. Nawet jeżeli obywatele zaopatrują się w prywatnych przedsiębiorstwach, które handlują jakąś, jakoś tą energią, tą, tą częścią akurat, no to i tak na podstawie kontraktu z państwowymi spółkami. To znaczy, że państwo to kontroluje, to znaczy, że państwo to kontrolujecie wszyscy, ponieważ to wy macie kontrolę nad spółkami Skarbu Państwa, również tymi, które działają w energetyce. W związku z czym ja mam jedno bardzo krótkie i bardzo oczywiste pytanie. Dlaczego ustawa, którą tutaj dzisiaj procedujemy, jest na temat tego, że będziecie rozdawali znowuż dodrukowane albo wcześniej pobrane w podatkach pieniądze, a nie o tym, jak powinniście wy, jako władza, wpłynąć na swoich partyjnych nominatów na stanowiskach w spółkach Skarbu Państwa, które zarządzają energetyką, o tym, żeby obniżyły ceny. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie.
Szczęść Boże i ratuj się kto może w nadchodzącym sezonie grzewczym, póki u władzy pozostaje zjednoczona łżeprawica. Pytanie, poproszę o odpowiedź na piśmie, brzmi następująco. Czyście już poskładali na siebie nawzajem zawiadomienia do prokuratury o niedopełnienie obowiązków, ale także sprowadzenie powszechnego niebezpieczeństwa na naród polski zimą z dwa tysiące dwudziestego drugiego na dwudziesty trzeci, skoro już w marcu minister Moskwa zawiadamiała premiera Morawieckiego, że węgla zabraknie? Wprowadzaliście sankcje w kwietniu, wiedząc, że na składowiskach na wschód od nas leży węgiel już polski, bo zapłacony, ale każdego, kto by ten węgiel sprowadził, uczyniliście zdrajcą stanu i wrażym agentem. Proszę na piśmie, czy wyciągacie z tego wnioski, bo nie może nie być odpowiedzialnych za aferę tego kalibru.
Dziękuję bardzo.